Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Mount and Blade Warband. Tutaj walczą sobie nasi. Mało ich tu widać. O, jest dziewięćdziesiąt przeciw trzydziestu. Myślę, że dołączę się, pomogę im tylko dlatego, żeby troszkę sobie poprawić stosunki z nimi. A potem zaraz się zajmiemy tymi, co tam byli na prawo. Co mieli jakieś tam sześćdziesiąt chyba ich tam było, czy coś takiego. Musimy dalej expić oczywiście sobie naszych ludzi. Cały czas kogoś tracimy, cały czas kogoś zyskujemy i to jest największy problem. Dobra. Dobrze. Teraz troszkę ich pójdzie za mną. No, nic nie trafiłem niestety. Straszna bieda. Dobra, ale teraz sobie trafię na bank. O, zdjęli go. To był chyba któryś z moich Jaremus, tak? Całkiem prawdopodobne. Się troszkę porozbijali. O, ty, ci są pozałatwiani, ci są pozałatwiani. Nie ma w ogóle w kogo uderzać. Zdjęty. osiemdziesiąt doświadczenia, to niewiele. Ale sto czterdzieści, sto trzydzieści jeden obrażeń też sporo. Jeszcze ktoś tam sobie jeździ. O, moja markietanka sobie lata. Myślałem, że będzie po prostu jako chłopka. Chyba że z chłopki się robi markietankę. Serio? Moich trzech zostało. Aha, bo oni polecieli naprzód i tak dalej. O, mamy jeńca. To jest też w ogóle jak najbardziej plus, bo zaraz będą pieniądze dzięki temu. Nie chcę słyszeć tego. I tu był jakiś gościu. O, tu jest jeszcze jakiś gościu, bojar. Proszę, trzydzieści. Poddaj się lub giń. No i może kolejnego będziemy mieli zajęciów, zajęców. To jest yy, zajeńców. Boże, jak ja się w ogóle wypowiadam. E, oczywiście tracimy sobie jakieś tam stosunki z nimi i tak dalej. Ale z drugiej strony możemy ich zabrać i dostaniemy darmowe pieniądze. Ja za wożenie ich nie tracę nic, a wręcz zyskuję, bo dostaję sobie pieniążki. W drzewo trafiłem. Ale w głowę wyrwał. Siedem? No i tyle. Bojar został załatwiony. Teraz tylko pozałatwiać tych piechurów. To właściwie tyle. O, Artimener sobie wylewelował. To może dodamy mu kolejny punkt do e, tych broni oblężniczych i będziemy mogli jeszcze szybciej przejmować zamki. Ale ich tutaj ginie po prostu na potęgę. Tu są piechurzy. Pięknie, tu niektórzy już nawet uciekają. Darmowy exp dla mnie. I tyle. To był myśliwy akurat. To akurat był myśliwy. Dobrze, mamy brak strat, mamy trzydzieści, nic nie dostałem.
Znowu się ktoś kłóci. Rejwadinu sobie nie przejmę już tak łatwo. Tu się chyba schował ten, tak jest, to był król. I on się schował. Wszystko jest poplądrowane, to jest w ogóle... O, Karindi. Podejmij wrogie działania, ograb, pięknie. A raczej nikt mnie nie powstrzyma, bo oni teraz nie mają w ogóle armii, wszystkie zostały rozbite. I sobie coś tam zbierają, więc ja mogę na, jak na spokojnie sobie podejść, pozbierać te rzeczy. O, tu jakiś gościu się kręcił od Wegirów i tyle. Dobrze, pięknie. Ale będzie tutaj pieniędzy za to. Jakieś ceramiczne kiełbasy, to moi będą mogli sobie zjeść na spokojnie, dobra. Tu Bojar Wlan. W ogóle trzynaście sztuk bydła. To jest jakaś masakra. Teraz muszę oczywiście wrócić do swojego zamku. Kergicki i Wegirów wchodzą w stan wojny. O, to jeszcze Kergicki Kanat będzie ich tutaj wyrzynał z drugiej strony. Rynek końmi, ty miałeś dużo, dokładnie, dobrze pamiętałem. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Tutaj dalej masło, jakieś wyroby. Ale dobrze, że ma tyle pieniędzy. Bardzo dobrze. O, zbrojami ma jeszcze więcej. Dobra, to może zrobimy to tak. Jeszcze raz sprzedam to, zostawię sobie te łuki. Mam czysto? Nie, jeszcze nie mam czysto. I wrócę się po całe to mięso. Karindi. Dawaj. Aha. Aha, opuszcza oddział, nie przeczytałem. Oczywiście cały ja. Dobra, nie mamy nic do jedzenia. Zaraz trzeba będzie ogarnąć sobie coś do jedzenia. sto trzynaście. Tu jest jeszcze... Nie ma już tych. To pójdziemy sobie na to. Szybko, szybko, szybko. Przyjmij ofertę. Kup zapasy. Dobra, kupimy sobie jedną świnię i od razu ich ograbimy. No, tyle, żeby nie narzekali, że nie ma jedzenia. Co, co oni w ogóle zostają oskarżeni o zdradę? No, możliwe, że jest tak, że zostają oskarżeni o zdradę i przychodzą na inną stronę. My już naprawdę mnóstwo i od Swadi ludzi zabraliśmy i od Wegirów, więc no nie ma się co dziwić, przechodzą na tą stronę, z którą mają szansę przeżyć. Jeszcze szesnaście sztuk bydła. Zabij. pięć. Zobaczymy jak tu. Mogę to odłożyć na pewno, bo to nie będzie droższe. Mogę zabrać sporo więcej wołowinki. Jeszcze mogę trzy sztuki bydła załatwić.
Dobra. No i znowu się wracamy do naszego zamku, to sprzedać wszystko. siedem tysięcy jeszcze mam, no to luźno. W ogóle zamek Dercios przejęty. Pięknie. I rynek zbrojami. On ma tyle pieniędzy. I troszkę się odbijemy. Wiem, że stracę trochę tego honoru. Ale teraz potrzebuję jak najwięcej pieniędzy. Świniak jeden jest. Zostało go co prawda trzynaście tylko. Yy, pięć siedemset. Dobra, zapłać tyle, ile możesz. Strzały miałem im właśnie jakieś kupić. Komuś tam miałem strzały kupić. A tu nie ma innych strzał, tylko jedne są. A nie, tu są zwykłe jeszcze. Ile? tysiąc dwieście, a tysiąc czterysta? What? Ja mam, o, trzydzieści, a trzydzieści cztery. To jeszcze będą dodatkowe te. To sobie wezmę, a jemu dam te strzały. Bo to, to, kto to potrzebował? Firentis? Firentis sobie awansowałeś, tak? Tak. A ty nie miałeś strzał, właśnie. Ktoś tu jeszcze Nizar sobie expił. Nizar, ty powinieneś jeździć na koniu, więc o, bardzo dobrze. Dodane punkciki, broni jednoręczna, na tym się skupiamy, będziesz miał tarczę. Kiedyś. <laughs> Artimener, o, ty potrzebujesz iść w inżynierię, więc potrzebujesz inteligencji, a póki co możesz się zająć choćby, nie wiem, potężnym naciągiem, jazdą na wierzchowcu i potężnym naciągiem. Okej. Dostaniesz punkty w to i tyle wszyscy. Markietanka łowczyni. Tutaj, o, więcej mamy ich. Najemne ostrze. Pięknie. Teraz tutaj, o, trzech weteranów szkolonych. Korsarze nie za bardzo się chcą szkolić. No cóż, właśnie, może będą jacyś na koniu. Nie, najemne ostrze. To mnie aż tak nie interesuje. Zbroje są... O, to jest zbroja fajna całkiem, tylko że za dużo kosztuje. Mógłby kolejny z moich dostać. pięćdziesiąt dwa szesnaście, nawet lepsza od mojej w tej chwili. No ale nie, no aż tak się nie pali. Na jakieś tam buty też się nie pali. Na razie to jeszcze w sumie może bym spojrzał na bronię, ale też nie ma żadnej broni takiej, żebym mógł im kupić. Konie są za to. Konie z wierzchowcem pięć, a jest lepszy od mojego czy nie? Troszkę więcej życia ma. I tyle. Tylko ciut, narowisty, a mój jest ciężki. pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, sto sześćdziesiąt pięć. Dobra, to zróbmy w ten sposób, będę miał pięć życia więcej. Chociaż ten ma pancerz sześćdziesiąt jeden, uuu.
A cała reszta się... Z... Aha, atak ma jeszcze większy. Może zróbmy tak. Nie, to tego brałem. O, norowisty. A ten niech przejdzie tu, zapłacę sześć tysięcy, będzie lepszy koń, a będę mógł tam komuś dać lepszego konia. Mm, tylko nie pamiętam, czy ktoś tu w ogóle z nich miał już takie umiejętności. Jazda wierzchowcem trzy, nie. Nikt jeszcze nie miał takich. O, Alajen miał. Właśnie, Alajen miałeś czwarty poziom, więc damy ci już tego konia. No i on już będzie troszkę lepszy, więc Alajen może pójść jeszcze sobie poziom w górę, bo Bunduk jeszcze nie ma najlepszego konia. No i dobra, to jest na razie ok. Można by się zająć jakimś zamkiem, na przykład. Wszyscy mają sto procent zdrowia. Może ten Radogir? O, znowu nie mam nic do jedzenia. No nie, tu jest teraz troszkę za dużo ludzi. Może Sambuja. Pójdźmy sobie do Sambui, kupmy sobie tamte, nie wiem, to kiełbasy. Ale muszę się dostać do jakiegoś, o, na przykład do Ismirali. Chociaż ja nie pamiętam, czy ja Ismirali nie jarałem. Nie. Ismirali nie jarałem. O, minus sześćdziesiąt dwa, to możliwe, że jarałem. Możliwe, że jarałem. Pójdziemy sobie tutaj po rekrutów jakichś. Trzeba ich podszkolić troszkę. Nie ma rekrutów, to już problem. Może do tutaj, nie no, do Werczek najbliżej jest. Pójdziemy sobie do Werczek. Werczek. Dobrze. Kupimy tu sobie zapasy, jeśli chodzi o jedzenie. Znowu ruszaj w drogę. Nie zwróciłem uwagi. A! Kontynuuj. Kupimy tu zapasy. Na, nie na arenę, na rynek. Na, z handlarzem towarami. Kupimy sobie jakieś tamte kosze, ryby, w ogóle jakieś takie podstawowe rzeczy. Jakieś sery, okej, niech będzie. Odwiedzę tawernę. Fechmistrz, to mnie w ogóle nie interesuje. Tak się zastanawiam w tej chwili, bo na pewno jeszcze do Odasan pójdziemy. Tu nawet nie wiem, czy misji nie robiłem. Nie, tu nie robiłem żadnej misji. Jest siedmiu. I mamy sto dziewięćdziesiąt osiem. Zostały trzy miejsca. O, Jaremus znowu sobie podekspił, więc inteligencja znowu. I dodamy ci do... Nie wiem, tak i... A nie, ty będziesz potrzebował do chirurgii, do opatrywania ran dwóch punktów. To nie, to na razie nic ci nie robię. I tyle. Poczekamy, a może aż sobie bardziej wyekspisz. Pójdziemy zająć sobie jakiś kolejny zamek. Może Alburg jest najbliżej? dwieście cztery. No dobra, spróbujmy. Drabin oblężniczych pięć godzin. Hm. Już jeszcze godzina. No dobra, wolałbym, żeby wyszli do mnie, bo miałbym o wiele łatwiej. No ale to chyba nie jest zbytnio możliwe. Już ładują strzałami, wszystko leci. A moi nie za bardzo mają tarcze wszyscy.
O nie, ja z tego trybu to w ogóle nie potrafię strzelać. No ale trafiłem jakiegoś tam heada. We mnie też strzelają. O nie, ten tryb jest do strzelania dla mnie ciężki. Bardzo ciężki. Nie, nie potrafię z tego strzelać. To jest zupełnie inny tryb. Ale widzę, że grubo tutaj strzelają. Ładnie tych strzał leci. Ja sobie hedziki trafiam cały czas. O, to nie był hedzik. Trochę niżej. O, też nie był hedzik. Muszę się jak najbardziej tymi strzelcami zająć. Oni będą tu naprawdę truć. Całe szczęście, że ja sobie strzelam. Całe szczęście, że mam w ogóle jakieś przybliżenie, bo tak to bym nic nie zrobił. Tu jeszcze jacyś sobie strzelają. O, ładnie tutaj nasi dostają. Nie wiem, czy natrafili akurat na tych piechociarzy i... Nie wiem, jak to tam jeszcze byli sie- sierżanci? Nie, nie, nie. To nie było sierżantów, to byli inni, inaczej się nazywali. Dostał. Nie dostał. Mam plus cztery strzały, które jakoś tam mogę wykorzystać, ale widzę, że sytuacja nie jest za ciekawa. Najemne ostrze akurat tu, gdzie najemne ostrze mógłby zginąć, to nie, to ginie mój weteran na przykład. To nie jest aż tak dobre. Węgierski piechur. Fechmistrz może być, łowczyni może być. No, łowczyni też mogłaby zginąć. No, nordycki szkolony piechur. No nie, no to jest już nie aż tak dobre. O, tu w ogóle ktoś łaził. No cześć. Bardzo ładnie. Nordycki Huskarl zostaje zabity. Ta zniewaga krwi wymaga. Czemu w ogóle tych nie załatwiliście? To, to A I jest czasem dziwne. Gińcie wszyscy. A, łucznicy strzelają, a oni nie zwracają uwagi. Gdzie uciekasz? Nie zdążysz uciec, dawaj tu. Giń. I wbijamy na tyły. Słaby resp, słaby resp, słaby resp. Dobra, wszystkich tu trzeba wytłuc. O, dobra, trochę ich tu za dużo się zrobiło. Ała. Ci tu w ogóle we mnie strzelają z takiego dystansu? Widzę, że nie za bardzo się mną przejmują, jeśli chodzi o strzelanie. O Chryste, znowu się po mnie, we mnie respili. Strzelcy cały czas walą. Dobra. Pięknie. O, ale zdobędę doświadczenia. Ile stracę ludzi, to jest dopiero ciekawe.
To ja stoję tutaj obok nich, a oni nic. Tłuczemy w ten sposób, dobra. O, trochę się ich tu chyba... Nie, myślałem, że się na mnie rzucili, ale nie za bardzo im się to widzi. Rzucanie na mnie. Ja! Pięknie, nawet tarcza rozłupana. I właśnie do tego jest ten topór. Trochę mnie tutaj... O, przewrócił gościu. Nie ma się co poddawać, jeszcze to wygramy. Chyba! O Chryste! Część tu widzę na mnie. Co to są, piechurzy, czy co to są weterani? Piechur. Całkiem mocno są wyposażeni. Ała. Ktoś we mnie strzela. Oj, upadłem. Okej. pięćdziesiąt jeden na sto siedemdziesiąt, to już końcówka była. Zaczekaj do jutra. Poczekajmy, świtem sobie pójdziemy. Ja będę miał trochę więcej życia. Późna noc. Świt. Przygotuj drabiny, zrób to. Ilu ich tutaj mogło zostać? Ze dwudziestu? Życia, dobra, już mam połowę. Strzelcy widzę dalej jacyś są. Trochę wyżej. Jeszcze wyżej? O, dobra, dostał. Zginął. Teraz ten drugi, który stoi na lewo od niego. Pięknie i ginie. Teraz. Nie? Też się dostał? Co się dzieje? Co się dzieje? Czegoś tu nie ogarniam. Ale tych strzelców już na pewno nie będzie za dużo. No tak myślę, że z góra z dziesięciu. No i Rolf oczywiście musiał polecieć w pierwszej linii. Weteran, weteran. No na razie nieźle. Na razie trzech weteranów poszło. No i oczywiście ktoś ode mnie też poszedł. To tam poszedł nordycki wojownik. A, tu strzelają cały czas. Nasi sobie nic z tego nie robią. Czemu nie trafiam? Dobra, trafiony. Zabity. Pięknie. Pięknie. Tu jeszcze ktoś strzela. Albo stoi. Ciężko stwierdzić. Dostał w banie. Pięknie. I teraz trzeba poczekać, aż się wbiją na górę. No, dawajcie. Nie widzę tam nikogo. A, tu są wrogowie, dobra. Już wam pomagam.
Pięknie. Dostają cały czas. Teraz już moi wbijają. O, jeszcze przyszli. Pięknie. Tego nie trafiłem ja. Teraz jeszcze z drugiej strony. A, no nie ma innego wyjścia, to jest największy problem. Już, koniec. Jeszcze pięciu zabito. Kawalerzysta. Szkolony piechur. O, troszkę potracimy ludzi. Już mam siedemdziesięciu, a tylu miałem. Oh my god. Śmieci same. Nie proś o nagrody. Niektórzy żołnierze są gotowi. Ilu jest Huskarli? Nie, nie mówcie, że... Straciłem wszystkich Huskarli. To jest jakaś masakra. Nie no, to jest jakaś paranoja. Straciłem tylu ludzi. O! Ale na to bym sobie poszedł. Żądam czegoś od ciebie. Za przejazd pobierana jest, ata- jest tego opłata. Dobrze. Zgoda, dawaj pieniądze i możecie jechać. I nie wiem, czy teraz mogę go nawet zaatakować? Nie, nie mogę go zaatakować, ale jak moi go zaatakują, właśnie. To mogę im pomóc. To jest najlepsze. Nie pamiętałem, czy jeśli zabrałem im pieniądze, to mogli jechać dalej, już nie mogłem ich zaatakować. Ale teraz już wiem, że mogę. No, no i teraz konnicy ile? Dwóch wie... O Chryste! To karawana jest troszkę cięższa, już nie pamiętałem szczerze. Karawana jest troszkę cięższa niż myślałem. Ja już dawno karawany żadnej nie atakowałem, naprawdę. W ogóle nie wiem, czy jeśli chodzi o ten nasz cały let's play, to atakowałem jakąkolwiek karawanę. Dobra. Kolejny zdjęty. Tam jakiś jeździ. Czy ktoś we mnie w plecy? Nie. No cześć, ziomek. Dzięki, że mnie, że mnie zatrzymałeś. Tu się jeszcze z jakimś chyba gania. Nie wiem, czy ten gościu nie uciekał. Ciężko stwierdzić, jest za kamieniem. Uciekał. A tu jeszcze się chyba ganiają z kimś. Koniec? Koniec. Nie wiem, czy będę mógł w pierwszej kolejności zabrać rzeczy. Nie, w ogóle nie będę mógł zabrać rzeczy.
Ale okej, to zawsze i tak jest jakiś plusik. Potraciłem tylko ludzi, to jest największy problem. Widzę, że sobie jeżdżą, to nie ma problemu. Dobra, może już będę mógł sobie jakichś nowych rekrutów zabrać. Tak, na szczęście już będę mógł. Muszę też Huskarli chować sobie gdzieś, a najlepiej byłoby ich chować sobie właśnie w moim zamku. I potrzebuję więcej e, kawalerii. Wartownik? Wartownik szedł na... Nie pamiętam, na kogo szedł wartownik. Chłop, dobra. Tutaj mamy wam pomóc. Gdzie leży ta wioska? Fenada. O, w końcu w Fenadzie będę mógł pomóc. W końcu jakieś pozytywne będą stosunki z nimi, bo mam minus cztery. Zaatakuj bandytów. Gdzie są bandyci? Bandyci są tu, za rogiem. Oczywiście trafiłem w konia zamiast we wroga. No, i teraz troszkę ich tu porozwalać. Trochę strzelców, trochę niestrzelców. W głowę, nie w głowę. Naprawdę muszę dodać więcej obrażeń, bo słabe zadaję te obrażenia. Jeszcze w tej chwili. Jeszcze nie jestem zadowolony z tego, jak tutaj działa mi łuk. O, tutaj widzę z jakimiś długimi brońmi. Cześć, gościu. Cześć, gościu. Zdjęty zostaniesz? Jeszcze nie. Nie, jeszcze za małe obrażenie, trzydzieści sześć. To jeszcze musiałem tak, no... Jakbym zadawał ze czterdzieści, to już bym był zadowolony. Jeszcze nie zginął. O, jeszcze nie. Pięknie dostał. Plecy. Ci tu stoją obok siebie i nic. Kompletna olewka. Wszystko? Wszystko. No, najemni kawalerzyści są fajni, bo oni mogą z tych swoich pik bardzo dużo obrażeń zadać. A nie, powiedz, że... Dobra, już mam pozytywne. W końcu. I dzięki temu teraz będę mógł sobie na szczęście już werbować ludzi. Ambin. Nie chcę brać udziału w żadnym dostojnym zgromadzeniu. E, Jalbegi. No, tak po jednym to będzie ciężko. Przyjmij ofertę jak najbardziej. Potrzebujemy pieniędzy, więc przyjmę. Jeszcze mamy ilu lordów przy sobie? Gdzieś siedmiu? Może jeszcze się spotkamy. No, e, odchodzą niestety dlatego, że tam kłócą się z innymi. To jest największy problem. No ale może jeszcze ich kiedyś dołączymy tutaj. Najemny jeździec. O, w końcu. W końcu jakiś najemny jeździec. To było mi potrzebne. Werbujemy ochotników. Tutaj kolejni ochotnicy będą tu. Bardzo rzadko się tutaj zapuszczam, ale jak już się zapuszczam, to tylko dlatego, że potrzebuję mnóstwo ludzi.
Teraz będzie sporo rekrutów, więc będzie można iść tak na lordów do powiedzmy osiemdziesięciu ludzi. Więcej to już będzie raczej przegięcie. I nie dam rady po prostu wtedy sobie z nimi, bo potracę zbyt dużą ilość osób. No oczywiście wygram, bo z tym nie ma problemu, ja sam mogę sobie ze dwudziestu ludzi załatwić. Czemu moja postać utknęła sobie tu? Co to za dziwactwa? No. Rodocy i Saranidzi. No, czterdzieści trzech, kolejni bandyci. No niech będzie, no. Skoro są jacyś bandyci, to ich załatwimy. Całe szczęście. O, leśni! To nie będzie zbyt duży problem. Szczególnie, że oni nie mają zbyt dobrych zbroi. Yy, I nie mają też dobrych broni. Ja mogę sobie w tych słabszych postrzelać choćby, żeby dostać jakieś doświadczenie. Mogę też stać tutaj w miejscu i sobie po prostu w nich strzelać. Zadam tym na pewno więcej obrażeń niż tym toporem. Pięknie, główka. Dobra. Ale leci exp, ale pięknie. No, dacie mi się obrócić? Dacie mi się obrócić? No i tyle. Nie było tu nic zbytnio do roboty, chyba nawet sojusznicy nic, no. U mnie tylko jeden ranny Rolf, no standardowo. Nie, powiedz, że, potrzebu- że nie potrzebujesz. O, fajnie, tylko że nie mieliście ludzi. Niektórzy są gotowi do awansu, kto może? A, tylko rekruci. siedemnastu piechurów już mogę, dobra. To już będzie bardziej pożyteczne. Najemny jeździec i leci w górę. Mam tylko dwóch najemnych kawalerzystów, to jest też śmieszne trochę. Muszę pójść zrobić jedno. Na pewno. Znowu do Prawen. Do Prawen musimy sobie pójść, zebrać sobie troszkę ludzi w tawernie. Najemny jeździec. O, dokładnie. Nie mogę. Jak to nie... Aha. Bo wziąłem sobie... Dobra, ta łowczyni to mnie tak nie interesuje. Tak się zastanawiam, co jeszcze mnie tu interesuje. Najemne ostrze niech będzie, bo oni są fajni. Piechur, weźmy sobie tych trzech korsarzy, wywalmy. Rekrutów też kilku, żebym mógł oczywiście wziąć sobie <laughs> tych, których potrzebuję. Jeszcze tak, pośrednik okupów, łucznik, piechur razy dwa, weteran, piechur. Mam trzech, widzę. No to już trochę gorzej. Biorę wszystkich. Skoro wziąłem wszystkich, to może broń jakaś będzie? Dwujedno? Nie. Trzy tysiące, no to już nie jest za dużo.
Ktoś tu w ogóle awansował. I tu. No, potrzebuję tych jeźdźców, mam dwunastu. To nie jest dużo. Chciałbym ogólnie mieć tak ze czterdziestu jeźdźców. Byłoby wtedy naprawdę przyjemnie. I tu jest wartownik tylko. Więc wracam do Dhirim na pewno, albo jeszcze zajrzę do Uxkhala. O, cztery siedemset, bardzo przyjemnie, naprawdę bardzo przyjemnie. Tu wejdę sobie na tawernę. Najemne ostrze, pośrednik okupów. Dobra, zróbmy tak. Aha, i tak nie mogę na razie więcej ludzi wziąć. Na razie będę musiał sobie porekrutować trochę ludzi. To będzie mi najwięcej zajmowało. Ale zanim najmę sobie ludzi jakichś e, jeszcze innych, to myślę, że postaram się zrobić w ten sposób, że będę sobie odkładał po prostu huskarli, e, troszkę będę sobie łuczników odkładał, chociaż łuczników tutaj trochę mam, tu łucznicy właściwie mi się w ogóle nie kończą, więc nie dorabiam też nowych. A co na pewno będę robił, e, to będę starał się zostawiać tutaj teraz huskarli, zostawiać trochę kawalerzystów, tak żeby jednego mieć powiedzmy, albo nie. Wszystkich tutaj. I będę brał sobie jakichś tam wartowników, e, takich typowych, których nie potrzebuję na pewno ludzi. Swadiański rycerz. Osiągnięto limit. A, to nawet lepiej. Będziemy sobie brać takich ludzi i będziemy sobie troszkę expić naszą, e, powiedzmy tutaj armię, potem sobie będziemy brać, troszkę odkładać i tak cały czas, i tak cały czas. Jeszcze tak myślę, czy nie zrobić w ten sposób, bo ja mam ilu weteranów? Dziewięciu. Oni są naprawdę fajni, jeśli chodzi o zbroję, więc myślę, że ich też mogę zostawić sobie ze dwóch. Zabrać sobie jakiegoś tam sierżanta, który jest ciężki, tych sierżantów. Oczywiście to będą mniejsze morale, no ale nic się na to nie poradzi. Wezmę sobie też tych fechmistrzów. Niech oni oczywiście idą na samą górę. Oni są jak najbardziej na e, takie wybicie typowe, a cała reszta musi przeżyć. I jeźdźców oczywiście na kawalerzystów. Dzięki serdeczne też za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym poekspimy trochę na pewno. Może pójdziemy na jakieś turnieje, bo troszkę trzeba zwiększyć limit, limit oddziału, troszkę poekspić, więc może się tym zajmiemy. I oczywiście będziemy dalej się zajmować naszymi wrogami. Dzięki serdeczne, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!